Witam Was wszystkich bardzo serdecznie w tym filmiku. Jak można zauważyć, jest to tag, mój pierwszy, także mam nadzieję, że zostanie cieplutko przyjęty. E, tak, sto pytań, więc w tym momencie nie odpowiem Wam na konkretnie te sto pytań, tylko rozłożę to na kilka filmów, bo uważam, że sto pytań w jednym filmie byłoby o wiele, wiele, wiele za dużo. Ale już nie przedłużając, zaczynajmy. Mam tu pytanka, więc pierwsze pytanie. Najlepsza rzecz, jaka, cię, e, jaka ci się przytrafiła w życiu. Najlepsza rzecz, jaka mi się przytrafiła w życiu, e, jest to moje szczęście, możliwość nagrywania i po prostu to, że jestem szczęśliwa, to jest najlepsza rzecz, jaka mogła mi się przytrafić, bo mam naprawdę piękne życie i jestem z niego dumna, a mogłam mieć e, życie straszne, jak niektóre z osób, ale cieszę się, że jest piękne. Drugą rzecz, e, śpisz przy zamkniętej czy otwartej szafie? Przy zamkniętej zdecydowanie, bo jak jest otwarta, to po prostu nie wiem czemu, ale no jakoś nie potrafię zasnąć. Czasami nawet muszę po prostu zamknąć ją. Yy, czy zabierasz szampon i odżywki do hotelu? Yy, tak, zawsze. Jeśli jadę gdziekolwiek, to biorę. No to jest raczej takie naturalne. Yy, czy musisz być cała przykryta kołdrą? Podejrzewam, że chodzi tu o noc. E, tak, raczej tak, bo mam wrażenie, że zaraz coś na mnie <laughs> wejdzie, więc wolę być przykryta. Czy kiedykolwiek ukradłaś znak drogowy? Nie, <laughs> zdecydowanie nie. No w ogóle nie wiem, jak to można zrobić, ale okej. Okay. Czy wycinasz kupon, a potem go nie wykorzystujesz? Nie, jeśli już dostaję jakikolwiek kupon i jest mi on potrzebny, wiem, że go wykorzystam, to tak, biorę go. A jeśli wiem, że go nie wykorzystam, ale ktoś na przykład będzie potrzebował, no to oddaję. Eee, tu, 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 tu. Siódme pytanie. Wolisz być zaatakowana przez niedźwiedzie czy rój pszczół? Przez niedźwiedzia, <laughs> zdecydowanie, ze względu na to, że jest on, o, od niego można uciec, a od pszczół no to będzie trochę gorzej, bo jest ich więcej, nie? Yy, kolejne. Czy lubisz używać kartek naklejanych? Tych karteczek takich podejrzewam. Tak, bardzo są bardzo pomocne mi w życiu. Yy, czy masz piegi? Pełno. <laughs> Bardzo dużo piegów. Przeróżnych. Yy, czy zawsze uśmiechasz się do zdjęć? Nie zawsze, ponieważ nie, czasami zdjęcia są mi robione z ukrycia, jak po prostu siedzę wkurzona i chcę ochłonąć, więc no nie jest to zawsze, ale jeśli wiem, że jest robione zdjęcie, to staram się uśmiechać. Co cię denerwuje, a czego nie denerwuje innych? Czyli co mnie denerwuje, a niekoniecznie by innych zdenerwowało.
E, niewyraźna mowa, jak czegoś nie rozumiem, albo jak y, coś mi się złego przytrafi w życiu, to potrafi mnie naprawdę bardzo często zdenerwować. I takie błahostki, na przykład jak y, ktoś coś powie niewyraźnie, to potrafi mnie to zdenerwować. Więc jestem bardzo y, łatwo y, denerwującą się osobą. Y, czy liczyłaś kroki podczas spaceru? Tak, liczyłam i to nie raz. Czasami potrafię po prostu idę i z nudów po prostu nie mam co robić, to policzę sobie. A że lubię matmę, to tak przy okazji. Czy kiedykolwiek załatwiałaś się poza toaletą? Yy, nie przypominam <laughs> sobie, ale nie wiem, nie mam pojęcia. Pewnie tak, no bo jak jest się małym, no to wiecie, jest, jesteście w lesie, no to co można innego zrobić, nie? Yy, czy kiedyś tańczyłaś bez muzyki? Cały czas. Ci, co mnie znają, yy, czy to z klasy już mojej byłej, yy, czy po prostu osoby, które mnie znają, yy, czy kiedykolwiek widziały, wiedzą, że ja po prostu cały czas tańczę. Yy, czy gryzłaś swoje, czy gryzłaś swoje ołówki, długopisy? Kiedyś tak, jak byłam mała, byłam, ze względu na to, że bardzo szybko się denerwowałam, to po prostu yy, nie, nie miałam co, no to gryzłam <laughs> tu ołówki. Gumki są niedobre, nie polecam. Z iloma osobami spałaś w tym tygodniu? Z żadną. Yy, z psem i z kotami, bo mam. Ale tak to z nikim, bo nie śpię. Z, z, z osobami jako takimi. Eee, jaki jest rozmiar twojego łóżka? Nie wiem, jest duże. <laughs> Po prostu jest duże, jest rozkładane w dodatku, więc no, na, na tym pozostajmy. Nie wiem, nie znam konkretnego rozmiaru. Piosenka tygodnia w głowie Ani Dąbrowskiej. Jak dobrze pamiętam, Ania, nie pamiętam na, na sobie nazwisko, Dąbrowska chyba ma nazwisko. E, tak, Ania Dąbrowska w głowie. E, możecie sobie e, wrzucić w YouTube'a. Bardzo fajna piosenka. To jest po prostu w tym tygodniu hit sezonu. Hit tygodnia po prostu dla mnie. Yy, czy podobają Ci się faceci ubierający się na różowo? To z-, po pierwsze zależy jaki róż, ale generalnie no nie patrzę na to, więc jest mi to obojętne. Ale czy, czy mi się podobają, jakbym miała na to odpowiedzieć tak po prostu, czy mi się podobają? No nie wiem. Nie jest to zależne od ubioru moim zdaniem, czy ktoś się podoba, czy nie. E, raczej od charakteru, aczkolwiek w, y, ci, co mówią, że wygląd y, się nie liczy, tylko charakter, kłamią, ponieważ moim zdaniem charakter tak jest najważniejszy, ale wygląd też się liczy, nie? No sorry, winę tu, ale nie będę e, zadawała się z osobą, która po prostu, nie wiem, nie myje się i wygląda jak, y, jak po prostu by straciła wszystko, nie? Ja mogę jej wtedy pomóc, ale na pewno nie, Yy, nie, nie jest to najważniejsze, ale jest ważne. Dwudzieste już pytanie. Czy nadal oglądasz bajki? Zależy jakie, ale czasami mi się zdarzy. Jakieś tam oglądać z Disneya, no to na pewno. Yy, jaki jest twój najmniej ulubiony film? Rozumiem, że znienawidzony. Yy, nie mam takiego. Tak naprawdę to nie mam. Jeśli, jeśli oglądam film, to to jest naprawdę coś fajnego i będę na pewno to polubię, bo czasami patrzę na o co chodzi w filmie, kto tam gra. Jak wiem, kto gra, to wiem, czy mi się podoba. I reżyser. Na pewno na reżysera patrzę, bo po tym wiem, czy on zna to, co ja mam w głowie, czy nie. Eee... Gdzie zakopałabyś znaleziony skarb? Myślę, żebym go nie zakopała, a trzymała przy sobie. Cały czas miała przy sobie, bo ponieważ myślę, że to jest chyba najlepsza skrytka, mieć cały czas przy sobie, mieć go pod kontrolą, wiedzieć, że masz to i nie musisz się o to bardzo martwić. Chociaż zależy, jakich kabaretów by był. <laughs> To też inna sprawa. I co to by było za skarb. Co pijesz najczęściej do obiadu? Wodę z cytryną. Po prostu. Zwy- zwyczajną wodę z cytryną, ale ciepłą. Zimnej nie wypiję. Yy, ulubiony sos do nuggetsów. Nie mam? Nie jem nuggetsów za bardzo. Kiedyś tam nawet lubiłam bardzo, ale w tym momencie jest to dla mnie, no jakoś <laughs> nie, nie mam ulubionego. Dawno też nuggetsów nie jadłam, co prawda, ale tak jak patrząc, to nie, nie mam. Nie mam ulubionych. Ostatnie już pytanie, czyli dwudzieste piąte. E, jaka jest twoja ulubiona potrawa? Ulubiona potrawa. Myślę, że taką ulubioną, którą jadłabym, mogłabym mieć po prostu cały czas, to jest pire. To jest pire, tak. Pire z jakąś suróweczką. Przepyszne. Pire z surówką. Pyszota, <laughs> po prostu pyszota. Ulubiona chyba potrawa. Pire nie, nieważne z czego, po prostu pire. Czy ziemniaczane, yy, czy z jakiegokolwiek innego warzywa, po prostu pire. Moja ulubiona potrawa. No dobrze, jak, jak widać, to już wszystkie pytania, wszystkie dwadzieścia pięć pytań. Mam nadzieję, że Wam się nie, nu- nie nudziło, nie dłużyło to. E, jeśli chcecie, żebym odpowiedziała na jakieś Wasze pytania, macie do mnie pytanie, to koniecznie piszcie w komentarzach. Udostępniajcie ten film bardzo, e, bardzo koniecznie, <laughs> że tak powiem. I zapraszam do subskrybowania i lajkowania, jeśli jeszcze tego żeście nie uczynili. No i ja się z Wami żegnam na dziś, to już jest wszystko. Jutro zapraszam na kolejny film. Jutro postaram się wrzucić dwa filmy, zobaczę, jak mi to wyjdzie jeszcze.
Ale postaram się wrzucić dwa, ponieważ wymyślę coś na stereodramę. I, um, i co? Na stereodramę, no i drugą część e, tagu stu pytań, których jeszcze nikt nie zadał. Nikt nie zadaje. Więc to na tyle. Cześć, na razie, trzymaj się, pa pa!